Świetlówki apteki zdrowia rzucały ostre cienie na zniszczone dłonie, które delikatnie drżały, układając grosze i dziesięciocentówki w starannie ułożone stosy. Weteran wojska, Jan dr Kowalski, którego odznaka za zasługi ledwo łapała blask na jego znoszonym płaszczu, skrupulatnie liczył każdą monetę z cichą determinacją. Za nim czekała niecierpliwa kolej klientów. Lecz jeden mężczyzna stał nieruchomo, uważnie obserwując. Robert Lewandowski, znany piłkarz i entuzjasta społecznych inicjatyw, zatrzymał się w aptece tylko po to, by kupić suplementy, lecz coś w godnej walce starszego weterana przebiło zwykłe popołudnie. Staroletnie palce Kowalskiego potknęły się, rozrzucając monety po ladzie. Przepraszam, wymamrotał do kasjera. Głos jego był gęsty od zawstydzenia. Muszę tylko zdobyć leki na serce. Jego zniszczona twarz zarumieniła się, gdy schylał się, by zebrać rozsypane monety, a ruchy zdradzały dawne urazy powstałe na polu walki. Wtedy Robert Lewandowski zrobił krok do przodu. Jego charakterystyczna energia złagodzona była współczuciem. To, co wydarzyło się potem, miało przypomnieć obecnym o zdolności człowieka do spontanicznej dobroci i zapoczątkować łańcuch zdarzeń, który odmieni nie tylko jedno życie, ale całą społeczność. Zanim przejdziemy dalej, jeśli lubisz historie o codziennych bohaterach i aktach życzliwości, które zmieniają życie, koniecznie kliknij przycisk subskrypcji, to najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę i nie przegapić kolejnej inspirującej opowieści. Dziękujemy bardzo i kontynuujmy. Lewandowski zbudował swoją markę na autentyczności, przebijając fałsz i mówiąc twarde prawdy. Ale widok dumnego weterana liczącego monety na leki ratujące życie poruszył go głęboko. Przypomniał sobie opowieści ojca o służbie, o braterstwie zawiązanym w trudnych okolicznościach, o obietnicach, by nikogo nie zostawić samego. Ciężar tych wspomnień naciskał na jego serce, gdy obserwował, jak starszy mężczyzna z godnością walczy o swoje życie. Proszę pana, powiedział Lewandowski, podchodząc z cichym szacunkiem, pozwól, że pomogę. Jego głos niósł w sobie tę samą autentyczność, której miliony słuchaczy ufały, a jednocześnie był tak łagodny, że rzadko słychać go w rozmowach medialnych. Weteran powoli się wyprostował, w oczach tlił się duma mieszająca się z koniecznością. Jego ruchy zdradzały dekady dyscypliny, mężczyznę przyzwyczajonego do stania prosto mimo ciężaru lat i wspomnień. Doceniam to, młody, ale zawsze sobie radziłem. Słowa były stanowcze, lecz jego drżące ręce mówiły co innego, gdy zbierał rozsypane monety. Młoda kasjerka, Anna Nowak, obserwowała rozwijającą się scenę z narastającym niepokojem. Widziała już wcześniej, jak Jan Kowalski przychodził zawsze 15 dnia miesiąca, starannie licząc dokładną kwotę. Chciała pomóc, lecz polityka firmy i realia minimalnego wynagrodzenia zmuszały ją do milczenia.
Teraz, gdy Lewandowski zrobił krok do przodu, poczuła, że powietrze w aptece rozświetlonej fluorescencyjnym światłem zaczyna się zmieniać. Lewandowski zauważył, jak dłonie weterana lekko drżały, gdy próbował zebrać rozrzucone monety. Na ladzie leżał przepis, kluczowy lek na serce z ceną, która mogłaby wywołać zmarszczenie brwi u większości ludzi. Zbliżywszy się, dostrzegł naszywkę na płaszczu weterana. Kowalski, J., lekarz polowy. Materiał był znosiony, lecz nieskazitelnie czysty, świadcząc o życiowej dumie z wykonywanego zawodu. Był pan lekarzem polowym? Zapytał Lewandowski. Autentyczny, zainteresowany wyraz twarzy rozświetlił jego rysy. Wielokrotnie przeprowadzał wywiady z weteranami, lecz coś w cichej godności Kowalskiego przebijało wszelkie fasady. Oczy starszego weterana nabrały zamyślenia. Skierowane były ku czemuś daleko poza sterylnymi alejkami apteki. Trzykrotnie uczestniczyłem w misjach pokojowych w Afganistanie. Uratowałem życie tylu młodym żołnierzom, że nie sposób ich policzyć. Nie wszyscy wrócili do domu, ale nigdy nie zostawialiśmy nikogo samego, o ile mogliśmy pomóc. Jego głos niósł ciężar niezliczonych decyzji na polu bitwy, ocalonych i straconych żyć w obliczu niemożliwych warunków. Kowalski spojrzał w kierunku młodej matki stojącej w kolejce za nim, która walczyła, by zająć uwagę swojego malucha, jednocześnie ściskając własny przepis. Ten sam instynkt, który niejednokrotnie popychał go do działania na polu walki, zadziałał i weteran zaczął ustępować miejsca. Może pozwolimy innym przejść naprzód, mruknął, zdając się akceptować ciężar własnej sytuacji. To był moment, kiedy Lewandowski podjął decyzję, która miała rozlać się echem daleko poza tamten moment. Obrócił się w stronę aptekarza. Jego głos wypełniony był tą samą przekonującą mocą, która ugruntowała jego karierę. Opłacę pana receptę. Utworzę dla pana konto, obejmujące wszystkie leki, na tak długo, jak ich będzie potrzebował. Słowa te wypłynęły naturalnie, kierowane czymś głębszym niż zwykła dobroczynność. Weteran zaczął protestować, lecz Lewandowski uniósł rękę. Proszę pana, spędził pan lata, ratując życie innych. Dajmy komuś innemu szansę, by choć na jakiś czas przejąć stery. Militarna terminologia nie umknęła Kowalskiemu, którego wyraz twarzy subtelnie zmienił się ze zrozumieniem. Za ladą aptekarz dr Piotr Nowicki poczuł, jak pęka jego dotychczasowa profesjonalna powściągliwość. Przez 30 lat wydawał leki, obserwując, jak rosnące koszty zmuszają pacjentów do podejmowania niemal niemożliwych wyborów. Sytuacja Kowalskiego nie była odosobniona, widział wielu weteranów zmagających się z podobnymi wyzwaniami.
Jednak coś w tej chwili, ta niespodziewana kolizja losów w jego aptece, wydawała się być zupełnie inna. To, co nastąpiło, nie było tylko epizodem do opowieści, stało się punktem zwrotnym w walce o prawa weteranów. Przez 3 intensywne godziny Jan Kowalski dzielił się nie tylko swoją historią, ale również opowieściami niezliczonych innych, których poznał przez lata służby. Opowiadał o młodych żołnierzach wracających z niewidzialnymi ranami, o lekarzach polowych, którzy nie mogli sobie pozwolić na leki, które kiedyś podawali innym, oraz o systemie, który zdawał się zepchnąć na margines tych, których miał chronić. Wiecie, co mnie najbardziej boli, powiedział Kowalski w szczególnie poruszającym momencie wywiadu. To nie tylko kwestia pieniędzy. Chodzi o to, by czuć się zapomnianym. Gdy jesteś młody i w mundurze, wszyscy nazywają cię bohaterem. Ale gdy się starzejesz i jesteś już tylko cieniem samego siebie, licząc monety przy ladzie apteki, wtedy dopiero dowiadujesz się, co społeczeństwo naprawdę myśli o swoich bohaterach. Odpowiedź słuchaczy była bezprecedensowa, weterani z całego kraju dzwonili, dzieląc się własnymi doświadczeniami. Lecz to rozmowa z emerytowanym dyrektorem firmy farmaceutycznej odmieniła wszystko. Pracuję w tej branży od 40 lat, powiedział rozmówca, i nigdy nie słyszałem tak jasno wyjaśnionych naszych niepowodzeń. Musimy działać lepiej. Pozwólcie, że pomogę. Ten telefon stał się iskrą do serii spotkań, które zmieniły dostęp weteranów do opieki zdrowotnej. Lewandowski wykorzystał swoją pozycję i kontakty, jednocześnie zwołując kluczowych przedstawicieli przemysłu farmaceutycznego, organizacji wspierających weteranów oraz dostawców usług medycznych. Nalegał, by Jan Kowalski stał się centralną postacią wszystkich dyskusji, tak aby prawdziwe doświadczenia weteranów kierowały każdą decyzją. Powstała Fundacja Obietnica Doktora wyrosła na coś więcej niż zwykła organizacja charytatywna. Przekształciła się w kompleksową sieć wsparcia, obejmującą nie tylko koszty leków, ale cały ekosystem opieki zdrowotnej weteranów. Lokalne oddziały rozkwitły w całym kraju, głównie zatrudniając samych weteranów, którzy wzajemnie sobie pomagali. Doświadczenie Kowalskiego, zarówno jako lekarza polowego, jak i cywilnego ratownika medycznego, okazało się bezcenne przy kształtowaniu strategii fundacji. Wiedział, że opieka medyczna to nie tylko recepty i zabiegi, to przede wszystkim kwestia godności, szacunku oraz ludzkiego kontaktu, który często decyduje o tym, czy ktoś poprosi o pomoc, czy będzie cierpiał w milczeniu. Inicjatywa przyciągnęła uwagę najwyższych szczebli władzy. Gdy Kowalski występował przed parlamentem, nie przyniósł ze sobą tylko statystyk i badań, ale surowe, ludzkie historie weteranów, zmagających się z brakiem podstawowej opieki zdrowotnej. Jego spokojna, a zarazem stanowcza postawa przebijała się przez standardowe polityczne wymówki.
Nie jestem tu, by kogokolwiek obwiniać, powiedział zebranym parlamentarzystom. Jestem tu, ponieważ daliśmy obietnicę tym, którzy założyli mundur. Oni służyli, poświęcali się, oddawali krew. Teraz nadszedł czas, byśmy my dotrzymali słowa. 6 miesięcy po uruchomieniu fundacji młody weteran, Michał Zieliński, który skorzystał z pomocy obietnicy doktora, podszedł do Kowalskiego z pomysłem. Michał, który służył jako lekarz polowy w Afganistanie, doskonale rozumiał unikalne wyzwania, z jakimi mierzą się osoby pracujące w służbie medycznej. I kiedy jesteś szkolony, by ratować życie, jak wyjaśnił Michał podczas spotkania fundacji, nigdy tak naprawdę nie przestajesz być medykiem. Ale co się dzieje, gdy sam nie potrafisz o siebie zadbać? Jego słowa mocno trafiły do Kowalskiego, który sam znał tę walkę. Wspólnie opracowali wyspecjalizowany program w ramach Obietnicy Doktora. Dedykowany był wyłącznie byłym pracownikom służby medycznej wojska. Sieć wsparcia medycznego stała się kluczowym elementem działań fundacji, uznając odrębne wyzwania psychiczne i fizyczne tych, którzy nieśli ciężar ratowania życia na polu walki. Sukces programu przykuł uwagę dr Katarzyny Wiśniewskiej, córki aptekarza, który był świadkiem pierwszego spotkania Lewandowskiego z Kowalskim. Dorastając przy opowieściach ojca o tamtym dniu, zainspirowała się do kariery w opiece zdrowotnej weteranów. Teraz, jako praktykująca lekarka, wnosiła swoje doświadczenie do fundacji. Kto, czego wiele osób nie rozumie, wyjaśniła dr Wiśniewska podczas sympozjum fundacji, to fakt, że potrzeby medyczne weteranów są często niezwykle złożone. Nie chodzi tylko o przepisywanie leków, trzeba rozumieć, jak splecione są ich fizyczne i psychiczne wyzwania. Ta wiedza doprowadziła do powstania kompleksowych centrów zdrowia w ramach większych placówek Obietnicy Doktora. Centra te zatrudniały specjalistów w opiece nad weteranami, tworząc miejsca, w których pacjenci czuli się zrozumiani i szanowani. Poczekalnie ozdobiono zdjęciami i pamiątkami z różnych okresów służby, nadając im atmosferę spotkań, a nie zimnych, szpitalnych korytarzy. Zaangażowanie Lewandowskiego miało kluczowe znaczenie dla rozwoju fundacji. Nie ograniczał się jedynie do pożyczania swojego nazwiska, regularnie odwiedzał poszczególne oddziały, dzieląc się historiami sukcesu, dzięki czemu jego autentyczność przyciągała widzów i słuchaczy, podtrzymując zainteresowanie społeczne długo po początkowym szumie. Wiecie, co mnie zadziwia? Powiedział Lewandowski podczas kolejnej rozmowy z Kowalskim. Gdy mówimy o efekcie motyla, jak małe działania mogą mieć ogromne konsekwencje. Ale zwykle widzimy to dopiero retrospektywnie. Tamtego dnia, w aptece, widząc jak liczy pan monety, coś po prostu się zmieniło. Jakbyśmy stali na krawędzi czegoś ważnego.
Kowalski skinął głowę, wyrażając zrozumienie. Na polu walki uczy się ufać swoim instynktom. Czasem najmniejszy szczegół, ślad, który nie pasuje, cisza, która budzi niepokój, może zadecydować o życiu lub śmierci. Może tak jest i w życiu cywilnym. Najważniejsze chwile nie zawsze przychodzą z hukiem. Wpływ fundacji zaczął dawać o sobie znać w nieoczekiwany sposób. Lokalne izby przyjęć odnotowały spadek liczby weteranów w kryzysie, gdy coraz więcej z nich uzyskało stały dostęp do opieki profilaktycznej dzięki obietnicy doktora. Policja zauważyła mniej incydentów z udziałem weteranów w potrzebie, dzięki działaniom sieci wsparcia zdrowia psychicznego oferujących kluczowe interwencje. Jednym z innowacyjnych programów, który narodził się z doświadczenia Kowalskiego jako ratownika medycznego, były mobilne jednostki medyczne. Specjalnie wyposażone pojazdy, obsadzone przez weteranów pracujących w służbie zdrowia, docierały do tych, którzy nie mogli lub nie chcieli udać się do tradycyjnych placówek. Jednostki te okazały się szczególnie istotne na obszarach wiejskich, gdzie dostęp do państwowych ośrodków był ograniczony. Historia obietnicy doktora zaczęła przyciągać międzynarodową uwagę. Specjaliści z innych krajów kontaktowali się, chcąc zrozumieć i wdrożyć ten model. Kowalski znalazł się na licznych konferencjach, gdzie dzielił się podejściem fundacji z lekarzami oraz adwokatami praw weteranów z całego świata. Śmieszny, reflektował podczas jednej z konferencji w Londynie. Wszystkie te lata spędzone w Afganistanie, wszystkie noce jako ratownik medyczny. Myślałem, że tylko wykonuję swoje obowiązki. Nigdy nie przypuszczałem, że znajdę się tu, pomagając zmieniać sposób, w jaki świat postrzega opiekę nad weteranami. Wpływ obietnicy doktora rósł w sposób, którego nikt nie mógł przewidzieć. Wielkie firmy farmaceutyczne, zainspirowane sukcesem fundacji, zaczęły tworzyć programy wsparcia dedykowane weteranom. Uczelnie medyczne wprowadziły specjalistyczne kursy dotyczące opieki nad weteranami, a Kowalski był często zapraszany jako gość wykładowca, dzieląc się swoim unikalnym doświadczeniem z zakresu medycyny polowej, ratownictwa cywilnego oraz walki o prawa pacjentów. Fundacja ustanowiła coroczny Medal Kowalskiego, przyznawany osobom wykazującym niezwykłe zaangażowanie w opiekę zdrowotną weteranów. Pierwszym laureatem został młody farmaceuta z małej miejscowości, który po wysłuchaniu historii Kowalskiego w wywiadzie Lewandowskiego uruchomił mobilną aptekę dla weteranów mieszkających w domach. Nigdy nie szukałem uznania, powiedział Kowalski podczas ceremonii wręczenia. Głos jego drżał od emocji, ale jeśli nasza historia zainspiruje innych do działania, być może to właśnie będzie najlepszy lek, przekonanie, że każdy, nawet najmniejszy gest dobroci, może zmienić świat.
Lewandowski nadal przekazywał aktualności fundacji w swoich wywiadach, zawsze skupiając uwagę na weteranach, którym pomagano, a nie na sobie. Wiecie, czego mnie nauczył doktor? Często mówił do swoich gości. Prawdziwi bohaterowie nie noszą peleryn ani nie szukają reflektorów. Czasem wystarczy, że stoją w kolejce w aptece, gotowi pomóc, nawet gdy sami potrzebują wsparcia. W miarę jak Kowalski wkraczał w dziewiątą dekadę życia, jego osobiste występy na wydarzeniach fundacji stawały się rzadsze, lecz jego wpływ pozostał silny. Organizacja rozrosła się daleko poza pierwotną misję pomagania weteranom w opłaceniu leków. Stała się kompleksową siecią wsparcia obejmującą opiekę psychologiczną, szkolenia zawodowe, pomoc mieszkaniową i wsparcie rodzinne. Siedziba fundacji mieściła się w nowoczesnym budynku w centrum Warszawy, a na ścianie wisiało wielkoformatowe zdjęcie Apteki Zdrowia, gdzie wszystko się zaczęło. Pod nim znajdowała się prosta tablica z napisem: Czasami największe zmiany zaczynają się od najmniejszych gestów dobroci. Obok niej wystawione były odznaka Kowalskiego oraz oryginalny paragon dr Nowickiego z tamtego dnia, symbolizujący most między służbą wojskową a wsparciem cywilnym. 10. rocznicy tamtego pamiętnego dnia w aptece Lewandowski zorganizował specjalny odcinek swojego podcastu, podczas którego zebrał kluczowe postaci z historii fundacji. Anna Nowak, była kasjerka, która była świadkiem pierwszego spotkania, została nową dyrektor do spraw współpracy społecznej. Dr Nowicki rozszerzył swój program szkoleniowy dla pracowników aptek w całym kraju, a sieć wsparcia medycznego Michała Zielińskiego stała się programem międzynarodowym. Jednak to refleksja Kowalskiego zamknęła całość. Wiecie, czego się nauczyłem przez te wszystkie lata? Powiedział, a jego głos nadal niesiał cichą siłę, która przykuła uwagę Lewandowskiego od pierwszego spotkania. Kiedy tamtego dnia liczyłem monety, czułem się zawstydzony. Myślałem, że zawiodłem. Teraz rozumiem, najniższe momenty często są początkiem czegoś większego niż my sami. Dziedzictwo tamtego popołudnia wciąż rośnie, dotykając nowe życie każdego dnia. W aptekach w całym kraju dumni mężczyźni i kobiety, którzy służyli swojej ojczyźnie, już nie muszą liczyć monet, by przeżyć. Znajdują tam zrozumienie, szacunek i wsparcie, na które zasłużyli przez swoją służbę. I wszystko zaczęło się od tego, że Robert Lewandowski zauważył weterana liczącego monety na leczenie i postanowił działać. Czasami wystarczy jeden cichy akt dobroci, jedna decyzja o niesieniu pomocy, by zmienić świat, bo, jak często powtarza Jan dr Kowalski, w medycynie i w życiu najważniejsze nie są tylko leki, ale troska, którą okazujemy drugiemu człowiekowi.